Cześć kochani, z tej strony Skarlett, witam Was bardzo na moim kanale serdecznie i zapraszam Was na kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić komentarz na start po filmie, jak wolicie, byleby o tym nie zapomnieć i zostawić reakcję. Jeżeli podobają Wam się czyjeś komentarze i się z nimi zgadzacie, też zostawiajcie reakcję. Dlaczego? Dlatego, że bardzo duży wpływ na to, co pojawia się na tym kanale i jakie są to odcinki, jest w Was. Więc jeżeli ja widzę zaangażowanie pod jakąś tam serią, a pod innymi nie, no to dla mnie to jest jasny sygnał, że chcecie oglądać jakąś serię tam inną niż na przykład tą, więc pamiętajcie o tym, to jest naprawdę mega ważne. Dzięki temu też prowadziłam trochę zmian na moim kanale, macie mniej rozgrywek, więcej challenge'y, więcej takich luźnych filmów i jedyną serią, która tak naprawdę mi się tutaj ostała, to są właśnie dziesięciolecia, które najbardziej lubiliście. Z tego co zauważyłam po waszych właśnie oglądalności, ale przede wszystkim po tych reakcjach i komentarzach. No i to jest ważne, to jest mega ważne. Jak wiecie, wasze reakcje, wasze komentarze pozwalają mi też się rozwijać, jeśli chodzi o twórczość. Boże, dlaczego ten głupi telefon tak reaguje z tym mikrofonem? A każdy chce się rozwijać i iść do przodu i też chce tworzyć takie materiały, które wam się będzie przyjemnie oglądało, więc nie zapominajcie o tym, a my przechodzimy już do rozgrywki. A dzisiaj zacznijmy sobie od Błękitnego Domu, ponieważ ostatnio go nie było, a była istotna cutscena. Jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to musicie koniecznie nadrobić, ponieważ w tej cutscenie wyjaśniło się, że Leonardo II Clinton tak naprawdę wiedział wszystko, co się stało, wszystko pamiętał, tylko udawał przed Agnes. I tutaj dużo osób słusznie zauważyło, że jakim cudem on był... Boże... Że jakim cudem on był poddany hipnozie, jak on jest magiem i w ogóle. Jesteście bardzo dobrymi obserwatorami, ale na wiele rzeczy ja nie mogę wam odpowiadać dosadnie, bo byście zepsuli fabułę. <laughs> Więc pamiętajcie o tym, pisząc komentarze czasami, że nie zawsze będę mogła na wszystko wam odpowiedzieć, żeby nie psuć historii, która mniej więcej jest zaplanowana. Ale tak, słusznie się domyślaliście. On ma, wprawdzie nie jest jakimś praktykującym magiem, ale ma jakieś, powiedzmy, że magiczne korzenie, dlatego jest odporny na tę magię. No i tutaj się zbliżyli z Noel do siebie bardzo mocno. Nie wiem, co ona ma za strój, bo ja tego stroju jej w żadnym z jej nie tworzyłam, więc nie wiem, dlaczego moi simowie w jakichś takich losowych strojach się pojawiają w tej grze. Co jest bardzo denerwujące. Mamy godzinę 14:46. Was już chyba nie ma sensu wysyłać do szkoły. Ty możesz sobie pójść do pracy.
Agnes idzie do pracy. Noel, chodź tutaj, zagadasz Gilberta. Popraw mu humor. Chcesz się z nim zaprzyjaźnić, a ty sobie, Gilbert, zmień strój. W ogóle, czy my dzisiaj mamy to, o czym ja myślę? Nie. Święto zbiorów mamy jutro. I fajnie byłoby, żeby całą rodzinę zaprosić do głównej willi na święto zbiorów, a przynajmniej Clintonów tutaj na pewno zaprosić, więc chyba z tymi Clintonami tam pójdziemy. Noel, Odriche B. Uuu, hu, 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 hu. A co to za FPS-ów spadki? Halo. Ja tutaj mam 150 normalnie FPS-ów, a nie jakieś takie spadki. Jeśli chodzi o jej słabości, ja jej teoretycznie usunęłam słabości w MC Command Center, ale ona je cały czas odczuwa, chociaż teraz widzę, że nie, na szczęście, więc może coś tutaj zadziałało, a wy idziecie, no kurczę, stary, ty powinieneś pracować, a nie teraz z nią rozmawiać, więc chodź, kontynuuj blok noży i ja sobie tutaj włączę, sobie pomaluję i zostawię jakąś lampę. Ktoś mi zwrócił uwagę na to, zaraz wam powiem na co, że Noel ma zbyt oświetloną sypialnię i powinna zejść do piwnicy spać, a tamci powinni iść do tej głównej, ale to, wiecie, nie miałoby sensu z tego względu. Ciekawe, co to za rzecz mi tam przeskakuje. Fotel? Jaki fotel? Skąd on ten fotel się bierze? No, ale wracając, to nie miałoby sensu, dlatego że to jest sypialnia naszych simów. Ja nie wiem, czy oni by się chcieli stąd wyprowadzać, jak oni całe życie sobie tutaj mieszkają, wyremontowali sobie ten dół, tutaj były pokoje ich dzieci, ich łazienka, w sensie wiecie, no oni cały czas tutaj siedzą, więc dlaczego nagle mają pozbywać się swojej sypialni i iść do góry, gdzie oni nigdy na górze nie mieszkali? Agnes z Gilbertem Vinci zawsze mieli te sypialnie tutaj na dole. Im jest tutaj wygodnie i słuchajcie, no to nie jest jakieś super problematyczne, że to sobie tutaj żyją. Przynajmniej tak mi się wydaje, że dla nich nie jest i nie musieliby od razu zmieniać wszystkiego. Ale dobra, chodź tutaj młody, ty zrobisz obiad jakiś, sałatkę ogrodową możesz zrobić, ty tutaj sprzątniesz, ty Noel sobie tutaj usiądziesz i będziesz na przykład odrabiała swoje prace, a ty lecisz sobie na dół tutaj. No, także mi się wydaje, że tak jest dobrze, w sensie w porządku. Także tak bym to zostawiła. Wyłącz to światło. A wiesz co, Noel, ty się przydasz inaczej tutaj. Zrobisz to, co wszystkie... No ty nie jesteś McKinsleyówną, ale... Włożysz do pralki. Ja nie wiem, skąd oni mają te stroje, dlaczego w takich losowych strojach się pokazują. Ja naprawdę im wszystkie stroje zrobiłam. O nie, nie wszystkie, ty nie masz jakiegoś zrobionego. <gasps> Aha, dobrze, nie, to cofam. Myślałam, że zrobiłam wszystkie, ale nie zrobiłam.
Uh-huh.
Spróbuj, Noel, zagadać, bo wy się w ogóle nie znacie. Przechwalaj się rodziną, poproś o radę, popraw humor.
Ooh.
Spróbuj pocieszyć.
Shulip.
Zapytaj o Barabara, pochwal szczerze. Ty też chodź z Noel porozmawiasz.
Pina, Tripna, Zimpa, Shuna, Larkim.
Popraw humor i poznaj.
Dag dag. Sul sul.
Uh-uh.
Yabba.
Uh-uh.
Czemu ty masz taki głos brzydki, jak taka żaba? Co ty, kolo?
Uh-huh.
Nie, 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 nie. Przyniosłeś nam sałatkę, czy zrobiłeś i... O, to jest takie denerwujące. Szkoda, że oni sami na stół jej nie przynoszą. No ale dobrze.
Yabo. Zorkini Leonard.
Tenib Sarpzo.
Noel oczywiście musi udawać, że jest człowiekiem, więc ona wszystkie te rzeczy, które tutaj są tworzone, też zjada z całą rodziną. Bo Noel też nie chce ich cały czas hipnotyzować. Wystarczy, że jej pozwolili tutaj być, a resztę to wiadomo, chce, żeby ją polubili, więc jest taka miła.
Barine Yeba.
Chodź jeszcze tutaj porozmawiaj, ucałuj dłonie.
Kana.
Pochwal szczerze Enzo Clintona.
Bobsini Bora Shazzle? Abimi Shrozi Zwiloy.
Popraw humor, poznaj, pochwal szczerze.
Hard Plash.
Weź, podlizuj się.
Emiudo. Come Bippin' boy.
Zapytaj Barabara, porozmawiaj o gotowaniu z nią.
Meshka.
Co ty taka nie za bardzo zjadasz swoje posiłki?
Yaba.
Oh. <laughs> Vadish.
Dlaczego nie jesz obiadu?
Patrol. Lufa Warma.
Narzekaj na problemy.
Stern Zerpa Nooch.
Narzekaj na problemy.
Silnay. Suflobo Ra.
Popraw humor.
Barney.
Poproś o pomoc przy sprzątaniu.
Tebow.
Enzo sprzątaczka.
Ganir. <laughs> Proof.
Wobi.
Ah.
Meb.
Ah.
No. Oh. Zarpy. Brapna. Momp. Larkim.
Whoa.
Lenf. Peppa Moy Zerxel?
Renobla.
Cieszę się, że nie znudziły cię jeszcze moje dowcipy. A, te dowcipy o lamach. Żeby święto dziękczynienia jutro mogło być tak naprawdę pełne, musimy udać się całą naszą rodziną do BB, żeby mieć zwyczajnie pewność, że wszyscy nas znać tutaj będą. Więc Noel, Lavi, Ignacy, Leonardo, Gabriela, Anna, Dorota nie, ale Enzo, Clinton, Gilbert, Vinci, wy na pewno musicie tutaj wszyscy... Czemu Ignacy McTinsley? Wy wszyscy jedziecie razem z nami do głównej willi, żebyście się zapoznali z gospodarzami, żeby jakieś tam relacje nawiązać. Bo o ile sam Gilbert Vinci ze swoją żoną Agnes będą znani, o tyle te ich dzieci jakoś tak nie jestem do końca przekonana. A wiecie, no święto dziękczynienia fajnie by było, żeby była i Gabriela, Anna. No po prostu, żeby to było takie wielkie, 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 wielkie. Chodź Gilbert do willi, zapukamy, zapukaj. Jezu, jak to jest, Jezu, jak to jest piękne. Znaczy takie upiorne, ale i piękne. Kocham ten budynek. Ale pukaj do drzwi.
Niech nas wpuszczą. Usiądź razem. Przyjdzie ktoś do nas? Gdzie się pochowaliście? Mówiliście mi, że jest ulepszenie ognioodporność do tych kominków, więc muszę to opracować. Tylko trzeba mieć chyba technikę, tak? Czy coś takiego? No było takie ulepszenie, pamiętam w Simsach 3, ale nawet nie wiedziałam, że w Simsach 4 też jest. A gdzie jest cała rodzina? O, jest! Jane Brita. Jane Brita, chodź tu. Dziel się wskazówkami dla domatorów? Nie, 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 czekaj. Działania, dodaj do grupy. Gdzie jest cała rodzina? O, jest! W majtkach, bo w majtkach, ale jest. A gdzie jest ojciec? Stanley McTinsley. Nie widzę go. Nie widzę Michaela. No nic, no czekamy, aż ktoś do nas przyjdzie. Zaproś na noc, zrób masaż. Rozmawiaj o miejscowych łowiskach?
Baruna Floba.
Nie możesz?
Huh?
O, jest! Wesołe zapoznanie.
Ibana wig ob. Oh, Vadish.
Chodźcie, wszyscy się musicie tutaj zapoznać. Rozmawiaj o gotowaniu.
Dag.
Poznaj przede wszystkim z Jane Britą.
So so.
To jest najważniejsze, bo Jane Brita będzie organizować te święto dziękczynienia.
Reka.
Uh-huh.
Suflo Yingsta. Robe?
I nie flirtuj, rozmawiaj o zainteresowaniach, kochana.
Kuyak.
Popraw humor. Wszyscy z ciotką rozmawiacie.
Yibs.
Rena.
Chociaż wy się z nią znacie.
Say.
A to dobrze. A, bo wy mieszkaliście razem. Trajkoć ulubionym celebrycie. Pochwal szczerze. No El, ty umiesz takie rzeczy.
No. Shemu.
Osboo.
Proba Segor.
Yep. Oh.
Ah, Tenova.
Miranay. Flurbin Darf Omazi.
Co ty się tak wykrzywiasz?
Oh.
Ej, ale wiesz co, Ronald, ja wiem, że ty jesteś sexy flexy i w ogóle, ale przebierz się, chłopie. Nie będziesz tutaj siedział taki. A chociaż w to się ubierz.
Hmm.
Przyjazne powitanie.
Hey.
Z kuzynem się musicie też poznać. Zapytaj o Barabara, pochwal szczerze.
So so.
Popraw humor.
Noosh. <laughs> Uh-huh.
Oh. Dag.
Sparba.
Ah.
Yanks Nish.
On jest flirciarski. Ale do niego oczywiście też przejdziemy później. Noel, ty widzisz, w jakich włościach siedzisz? Ale nie, Noel jest zainteresowana wyglądem Leonardo II Clintona, no bo on jest pod jej gust, więc stąd ona go oszczędziła i nie zabiła.
Fromes.
Tylko, o Jezu, Michael jest!
Ah, Utuni Grau his.
Jak ty, Noel, się czujesz? Chodź tu, Noel. Wampir, pij plazmę, przynajmniej wampira, potęgowanie potrzeb, rozkaz. Pij plazmę, zachłannie pij plazmę, wysysaj siły życiowe. Powoduje zwiększenie poziomu zaspokojenia pragnienia, ale czyści przy tym jego pamięć. Weź kilka łyków plazmy bez pytania.
Oh. Mobsy Grow.
Bobsini.
Idziesz, Noel?
Weibo.
Oh.
Sikafus. Skipa Yamu. Sorbin Nerve.
Idź. Zwiedź włości.
Buddha.
Obiad jest. No, wreszcie. Oczywiście film się musiał skończyć.
Mm-hmm.
Figluj, żadne figluj, poznaj. Wy żadnego figlowania nie robicie.
Raza? Huh? <laughs> Yeah.
Tutaj tylko flirt.
Swo Briff.
Tak, żeby nikt nie widział.
Soy.
Obejmij, ośmiel się.
What these?
Co tutaj jeszcze masz? Zaproponować komuś stały związek. Czy stały, to nie wiem, ale wiesz. Łaskocz bezlitośnie.
<laughs> Itawa.
I szepcz słodkie słówka.
Ah, Flu. Shuni. Crumte.
Oh, Anjima.
Zapytaj, czy jest w związku, zrób masaż.
Ah, Tanabe.
To jest masaż?
Oh, yeah.
Ooh, Yibs.
Identifly.
Ooh.
Mhm, chyba trochę mu <laughs> ręce spadły.
Vepin.
Ośmiel się. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o to święto, to będzie dosyć ciężko chyba z miejscami, bo nie mamy tyle miejsc siedzących w naszej willi. Wbrew pozorom stół jest trochę za mały. Powinien być jeszcze taki, jak było w The Sims 1. Nie wiem, czy kojarzycie, to był taki właśnie długi, ale jakby podwójny ten.
Natomiast no tutaj może być z tym ciężko. Mamy godzinę 3:45, a ja Was witam bardzo serdecznie. Oczywiście, hach, zapomniałam, bo musi być napis, że właśnie główna willa. Witam Was bardzo serdecznie w głównym dworze willi, pałacu, jak zwał, tak zwał, rodziny McTinsley, który w 1960 roku wygląda w ten sposób. Jezu, zastanawiam się, czy przypadkiem jak nagrywałam przywitanie, nie pomyliłam i nie powiedziałam 1950. I taka mała uwaga odnośnie Ronalda, bo słusznie zauważyliście, niektórzy, bo ktoś napisał w komentarzach właśnie, że tam oprócz pocałunku było jeszcze barabara, natomiast ja je wycięłam. Wycięłam je przez przypadek. Ono nie miało być wycięte, miało się znajdować w odcinku, tylko jakoś chyba za bardzo mi to poszło w trakcie montażu i wy już tego nie widzieliście, że oni skonsumowali swój romans. Romans, że tak powiem, kontrolowany, ponieważ Ronald wcale nie oczekuje od June, że June rozejdzie się ze swoim Hugh. Natomiast June, nie powiem, żeby była super z siebie zadowolona, ale ona też nie może się Ronaldowi oprzeć. Coś tak czuje, że ich do siebie przyciąga, natomiast wie, że Ronald nie jest raczej dla niej kandydatem na męża, ponieważ no nikt by się na ten ślub, na ten związek nie zgodził, a w szczególności, jak wiecie, Jane Brittany, bo Jane Brittany no nie bez powodu starała się zrobić wszystko, żeby odzyskać swoją willę, willę McTinsleyów. No i ma w sobie ten taki pierwiastek do dyrygowania, kto z kim, jak, gdzie i dlaczego powinien być. Zresztą wy wiecie o tym bardzo dobrze, <laughs> ponieważ w rodzinie McTinsley już takie sytuacje się zdarzały. Zdarzały się albo to była Jane, albo Elena, któraś z nich też taka była właśnie, że zabraniała tej rudowłosej Zosi chyba wyjść za kamerdynera, z tego co pamiętam. Więc tutaj jest coś trochę na tej podobnej zasadzie, że no jak to tak, wiesz, nie wypada, nie? Tylko że jaka jest historia McTinsleyów, to każdy dobrze wie i oni robili wszystko, absolutnie wszystko, żeby spieprzyć swoje... O, ty masz urodziny, zapomniałam.
Oh, oh, Scuba.
No dobrze.
Oh, oh,
Wykrzycz zakazane słowa. Nie, no bez przesady.
oh. Oh.
Zaraz ci usunę ten nastrojnik. Przepraszam, nastrójnik. Moja wina. Czarno-biała impreza. Nie, nie, na pewno nie czarno-biała impreza. Wesele, upiorne przyjęcie, uroczysta kolacja, impreza taneczna, przyjęcie domowe, pieczenie kiełbasek, przyjęcie kawowe na pewno nie, impreza taneczna, uroczysta kolacja. No to chyba uroczysta kolacja powinna być zorganizowana dzisiaj w Święto Zbiorów. Gospodarzem będzie Jane Brittany i Michael Jones. Goście, no to lecimy z gośćmi. Na pewno Odetta, Enzo, Gilbert, Leonardo II, Clinton, Agnes, Clementine, Edmund i Harry, Noel, Gabriela, Anna.
A gdzie twa córka? Jest Harry, jest Clementine, ale nie ma Ginny. Jest Ginny. Ginny nie zaprosili cię na ten ślub? Znaczy ślub, Boże, na tę kolację? No bez jajec! Nie ma Ginny. Huhuhu. To na grubo. Na grubo. O, zatrudnimy sobie żywieniowca. Robimy to oczywiście u nas. Termin wydarzenia myślę, że na godzinę 18. Albo wiecie co, wcześniej na 15. Ale że Ginny nie? To Ginny nie może przyjść do domu? Chyba że coś się Ginny stało, no ale nie, no Ginny jest raczej w waszej genealogii. No jest, Ginny Jones. <laughs> Wyklęte dziecko Ginny. Nie zasługuje, żeby przyjść na imprezę macochy.
Garasha Bomwosa. <laughs> Oh.
Moja droga, bardzo proszę, chodź tutaj, służba, przydziel zadanie, wyczyść nie, ale przyrządź posiłek na przyjęcie.
Hansel.
Patrzcie, kto nas odwiedził. Rodzice w pracy. Chodź, przywitaj się z June.
Mm. <laughs> Shabini.
Dodaj do grupy, podejdź razem.
Moonfik Shimer. Gaba Epite Shamagra.
Chodź, chodź, bo zaczyna padać, jest coraz bardziej...
Pranabal Lagenzo. Rabal.
Podejdź tutaj razem. Chodź, kochana, żebyś nie stała w deszczu, tak pięknie wyglądasz. Poprawi humor. Ty się spotykasz z nią tylko jak rodziców w domu nie ma.
Sheshere. Vinkapa Baru.
Dorosłe chłopy. <laughs> Obejmij.
Wampa Boy Saquinario.
I chodź tutaj z romantycznych.
Mimlet? Yarba Zarde.
Barabara w krzakach pod prysznicem. Ty byś chciał w krzakach, nie? To idź do krzaków.
Whibney.
Ah, Bogandro.
Potem się pożegnacie, bo o 15 macie wystawną kolację, no ale musiałeś się z nią spotkać. Jak to tak? Inaczej by się nie dało, nie?
Mm-hmm.
Idźcie w mokre krzaki.
Są słynne krzaki. W tych słynnych krzakach powstał Gilbert, znaczy nie w tych, ale ogólnie w słynnych krzakach powstał Gilbert Vinci.
Yeah.
Ale to jest mega. Jezu, uwielbiam te interakcje, w sensie nie chodzi o samo to, tylko jak oni stąd wychodzą, nie? Z tych krzaków tacy niby nic się nie stało i w ogóle, nie? Chodź tutaj, wyznaj jej zauroczenie, że po prostu ty jesteś w niej mega zabujanym.
Quexenas.
Że ty piękna jesteś, June, chodź, pocałunek z pasją jeszcze jej zrobimy.
Flarbin.
Miłość w krzakach. W willi McTinsleyów. Podejdź tutaj razem. Znaczy miłość, może nie tyle miłość, to takie wiecie, pożądanie. O, to by było lepszym słowem.
Sahara.
Czy taka miłość, miłość. Idziesz tutaj, June? Bo ja bym chciała tutaj coś zrobić ładnego w tym miejscu. Mianowicie poproś o zostanie dziewczyną. Nie, bo to jesteś zaręczona. Ale to jest dla mnie dziwne, że oni mogą mieć kilkanaście tych dziewczyn. I w ogóle wyznaj nieprzemijającą miłość. O to mi chodzi.
Ibwadalu.
Mm-hmm.
Bo to jest, wiecie, nie? Tutaj taki dwór, tutaj coś i on jej wyznaje przy fontannie nieprzemijającą miłość. <laughs> Rozumiecie tę wizję, nie?
Galush. Wasilu.
Baringo.
Baya. Ooh.
Chonkabi. Shabashu Kanui.
Ucałuj jej dłonie i będziecie musieli się żegnać.
Wixinia. Gaba. Gaba.
Gil. Mwah.
Oh.
Powinnaś do męża iść. Znaczy nie męża, no ale pogładź po policzku.
Yasanar Bipid. <laughs> Bipasam. Issue.
Mógłbyś na nią popatrzeć, a nie patrzeć nie wiadomo gdzie?
No, Matista Yarma.
Jezu drogi. I chodź, jeszcze jedno sobie zrobicie bara bara, bo teraz można bara bara robić. Pamiętajcie o tym. I lecimy się z nią żegnać. Bo mama z tatą nie mogą wiedzieć. Uroczysta kolacja rozpocznie się wkrótce. Miejsce wartownia Glimmerbrooka. Aha, bo jeszcze nazwy nie zmieniłam tego. Ohoho. Czekaj, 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 czekaj. Wracacie z pracy już.
So.
A Ginny nie będzie.
Here and hey.
Ginny nie została do domu zaproszona.
Winu. <laughs> No. Oh, Tom.
Chodźcie, zawołaj na wystawny posiłek.
<laughs> Ganabi. Works.
<laughs> Dag dag.
Dag dag.
Huh?
Rodzino, musimy zjeść wystawny posiłek. A Odeta przyszła? Czy Odety nie ma? Czy Odety nie zaprosiłam?
Area. Franj Bishop.
Bo już sama nie wiem. Odeta?
Onto Baglau.
Nie no, Odeta jest.
Shunka Bwapsa.
Jezu, Odeta, w co ty się ubrałaś? Jak mogłaś się tak ubrać na naszą imprezę?
Ooh, you know.
Ktoś myśli o niegodnych rzeczach i jest to Noel. Możesz z nią pogadać tutaj. Podziękuj za przybycie, Noel.
You.
Ona ci ostatnio wypiła krew z ciebie, więc wiesz. Romantyczny flirtuj. O nie, zapytaj, czy jest w związku.
Kabla Charbe.
Yalik. Nubna.
Storm of Flame. New Yep Fanoi?
Cała rodzina. Najśmieszniejszy żart świata. Clementine rozdaje cięte riposty na prawo i lewo i czuje się niepokonana. Czy może powiedzieć, że lubi komedię? Tak, możesz lubić.
So.
<laughs> Pochwal szczerze.
Jam Abavleen.
Podziękuj za przybycie.
Bunda. Numa.
Ej, ale to mega wygląda! Jakie to jest urocze, oni tutaj siedzą wszyscy.
Ah, so.
Przepraszam, jestem związana z tymi simami, no bo wiadomo, to wszystko jest rodziną, to ona jest jakąś ich rodziną, daleką po daleką, ale jest, nie? Wywodzą się z tego domu wszyscy. A ty co tutaj z tą Noel na boku? Jest flirciarska? Poproś o zachętę, zapytaj o jedzenie. O, zadaj jej ryzykowne pytanie.
Noosh.
A ty co tu robisz z nami?
Oh.
Bardzo flirciarska, on też jest flirciarski.
Nabi Yerma. Fruit Simba.
Uh-huh.
Sheems de Belfin.
Huh.
Taringa.
Oh, Yum.
A teraz ty powinnaś wejść i zrobić raban troszkę, Noel. Podziękuję za przybycie. Ale powiedz jej, że no sorry kochana, ale jakby ile można?
Rinka.
Ah, Bombadoy.
Oho.
Fina.
Oho, wasz sekretny związek, no. Na oczach wszystkich, całej rodziny. Brawo. Umiecie trzymać takie rzeczy w sekrecie. Zdobyte nagrody. Cóż, na pewno było to jakiegoś rodzaju przyjęcie. Twoją nagrodą pocieszenia będzie lekko używana książka, którą znajdziesz w wyposażeniu rodziny. A spadajcie! A ja myślę, że impreza była całkiem udana, jak na Simsy. Wszyscy ze sobą pogadali. Mieliśmy tutaj okazję trochę, powiedzmy, powspominać stare czasy, no ale też przy okazji McTeenslayowie się ze sobą spotkali, łącznie z dziećmi, które mogły do domu wrócić. Nie wszystkie, bo niektóre zostały wykluczone. A ja jeszcze na koniec dzisiejszego odcinka tak na szybko wejdę sobie do kasa, zmienię Odetę i pokażę wam efekt końcowy, jak będzie wyglądać, no bo skoro Gabriela Anna jest od niej młodsza, a wygląda jak na nie wiem ile lat starszą, to wiedz, że coś się dzieje i że zwyczajnie trzeba coś pozmieniać. Moi drodzy, Odeta prezentuje się w ten sposób i dostała włosy Anny Wintour, tak to się wymawia jej nazwisko, sorry, nie jestem obeznana w modzie, ale ona chyba była naczelną W Vogue'u. W każdym razie ponoć diabeł ubiera się u Prady w jakiś tam sposób. Postać Mirandy była inspirowana właśnie panią Anną. Natomiast ta fryzura zawsze mi się z nią kojarzy. Jest bardzo dla mnie charakterystyczną ogólnie ona postacią, możecie sobie wygooglować, jak nie wiecie kto to. Mam nadzieję, że nie przekręciłam nazwiska, wiecie, ja mam zawsze problem z tym, jak powinno się czytać, wymawiać nazwiska, nie obrażę się, jeżeli mnie będziecie poprawiać, więc spokojnie, zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast myślę, że wygląda całkiem spoko, dodałam jej te kolorowe spodnie, dodałam jej taki kolorowy strój, no bo jesteśmy w latach 60., które teoretycznie powinny być kolorowe, więc myślę, że będzie tutaj to wszystko nam dosyć fajnie wyglądało. Może ten krój tak nie do końca, ale tak umówmy się, że jest spoko i na pewno Odetta wygląda na starszą simkę i tak być powinno, przynajmniej na razie, ponieważ teraz oddajemy prawo głosu młodszym pokoleniom, więc żeby była ta różnica, to właśnie myślę, to będzie idealne, więc powiedzmy, że ma koło właśnie 50 lat Odetta, tak? Troszkę starsza jest oczywiście Jane Brittan, już ma dorosłego syna, który jakoś tak nie układa sobie życia, więc chyba Jane Brittany będzie się zastanawiała nad tym, czy przypadkiem w jakiś sposób mu nie pomóc w układaniu swojego życia. Natomiast na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach i łapkach. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tym, że w dziesięcioleciach będzie się działo. Dzisiaj może było tak spokojniej i w ogóle, ale takie odcinki też się czasem przydadzą, żeby wyhamować akcję. Dziękuję kochani, trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o komentarzach, łapkach i wbijajcie na mój drugi kanał Game Scarlett, żeby zobaczyć więcej innych gier. Cześć!